Rynek anime w ostatnich latach znacznie wystrzelił do góry, jeśli chodzi o popularność. Wiele serii jest oglądanych nawet przez osoby, które na co dzień nie mają zbytnio styczności z serialami animowanymi. Są takie, które są krótsze i są też takie, które ciągną się przez niezliczoną ilość serii z jeszcze większą liczbą odcinków. Znaczna większość z nich kończy się jednak happy endem i mimo wielu strat finalnym przesłaniem jest udało się. Co ciekawe, nie można tego powiedzieć o anime stworzonym przez CD Projekt Red oraz Studio Trigger, czyli Cyberpunk Edgerunners. Nie mamy tu opowieści na wiele godzin, fabuła nie jest pogmatwana na wiele tysięcy lat wstecz i nie ma tutaj też jednoznacznego happy endu. Dlaczego więc ludzie pokochali przygody Davida, Lucy oraz całej grupy Edgerunnerów i dlaczego wszyscy po obejrzeniu serialu mamy złamane serce, którego nie sposób wyleczyć? Ja jestem Jaro i tym samym witam was w kolejnym odcinku z cyberpunkowego maratonu z okazji 5000 subskrypcji na moim kanale. Dziękuję wam bardzo za ten wynik i mam nadzieję, że wkrótce będzie nas jeszcze więcej. Dołączajcie na naszego Discorda fanów cyberpunka, link znajdziecie w opisie, a teraz wracajmy do materiału. No i ostrzegam też przed spoilerami, bo te również mogą się pojawić. Przyznam wam się, że choć nie jestem jakimś wybitnym fanem anime, tak mam na swoim koncie kilka obejrzanych serii i każda z nich podobała mi się na swój własny sposób. Pierwsze Naruto miało prześwietną fabułę, ale rozciągnięcie tej serii i niezbyt przyjemna dla mojego oka kreska sprawiły, że Naruto nigdy nie było moim numerem 1. Z Shippudenem było trochę lepiej, bo kreska już bardziej do mnie przemawiała, ale wciąż całość była dla mnie strasznie rozciągnięta i wiem, że miało to swoje ważne powody, ale no nie wiem, osobiście wolę bardziej skondensowane historie. Chainsaw Man jest genialny pod względem akcji i scen walki, Arcane zdecydowanie jest bardzo wysoko w moim osobistym rankingu, bo gra tam po prostu wszystko, albo i dlatego, że kilka lat temu zawarłem pakt z diabłem. Pokemony, Evangelion, Death Note, Sakura Sou no Pedna... Nie, dobra, to przemilczę. Zmierzam do tego, że choć każdy z wyżej wymienionych seriali bardzo mi się podobał, tak zawsze coś mi przeszkadzało. I wtedy wyszedł Cyberpunk Edgerunners, którego nie obejrzałem przez pierwszy rok od premiery. Po pierwsze, nie miałem wykupionego Netflixa, a po drugie, po tym jak pobrałem sobie 7 trojanów na komputer, nie bardzo byłem za piraceniem czegokolwiek. Jednak gdy już zasiadłem wreszcie do oglądania, pierwszym, co przyciągnęło mnie na dłużej, była oczywiście kreska. Z pewnością znajdą się takie osoby, które uwielbiają styl rysunku na przykład Death Note'a, ale no dla mnie jest on strasznie odrzucający. Natomiast w Edgerunners takiego problemu dla mnie nie było. Estetyka całości jest absolutnie na najwyższym poziomie, wszystkie efekty, animacje, dosłownie w całym serialu nie było sceny, która nie byłaby wizualną ucztą dla moich oczu. To samo jeśli chodzi o udźwiękowienie. Nie mamy tutaj zwyczajnych, monotonnych utworów ciągnących się przez całą serię, by wreszcie w finale puścić pierwszy banger. Tutaj dosłownie każda scena ma swoją unikalną ścieżkę dźwiękową, z których spora ilość zresztą jest też zaczerpnięta z soundtracku Cyberpunka 2077, ale do tego jeszcze przejdziemy. I każdy z tych utworów został tak genialnie dobrany i skomponowany, że choć wiele scen jest świetnych już z samego wizualnego punktu widzenia, tak zostają one wyniesione na kompletnie inny poziom dzięki dobranej muzyce. Muzyce pełnej elektrycznych brzmień, punkowych, synthwave'owych i każdego innego, który idealnie wpisuje się w genialnie wykreowany cyberpunkowy świat. No właśnie, Świat. Cała fabuła Cyberpunk Edgerunners jest osadzona w Night City, które choć wymyślone przez Mike'a Pondsmitha, tak wykreowane zostało już przez CD Projekt Red na potrzeby growej wersji. I zarówno w grze, jak i w serialu świat robi ogromne wrażenie. Pozytywne pod względem geniuszu, rozplanowania i designu oraz negatywne, jeśli chodzi o wizję dystopijnej przyszłości. Jako osoba, która gra w Cyberpunka 2077 od dnia premiery i wykręciła na liczniku grube setki godzin, uśmiechałem się na każdy zauważony na ekranie element wspólny. Ulica, którą godzinę wcześniej biegłem swoją postacią w grze, nagle jest lokacją, w której znajdują się bohaterowie Edgerunners. Gang, z którym niedawno co robiłem interesy, teraz jest osią fabularną jednego z odcinków. Samo hakowanie, które w grze nie wydaje się być aż tak epickie i mimo że w serialu wygląda totalnie identycznie, tak w jakiś magiczny sposób wszystko nagle ma o wiele większy sens i jest o wiele bardziej ekscytujące. Trauma Team, Max Tac, cyberpsychoza, wszczepy, Smasher, prześwietnie jest zobaczyć te wszystkie aspekty z innej strony, bo choć wszystkie te nazwy padały w grze, tak Redzi nie do końca byli w stanie dobrze nam je przedstawić. Nie dlatego, że nie potrafili, ale dlatego, że choć istnieją one w tym świecie, tak kompletnie nie mają one znaczenia dla głównej osi fabularnej. Dlatego tym bardziej cieszę się, że większość z tych wątków została rozwinięta w Edgerunners i dzięki temu otrzymaliśmy jedną kompletną całość. Natomiast wszystko to nie miałoby zbytnio znaczenia, gdyby nie splatające wszystko razem fabuła i bohaterowie. A to tu zaczyna się prawdziwa magia tego serialu. Głównym bohaterem jest David Martinez, który jest uczniem prestiżowej Akademii Arasaki i jego mama Gloria pracuje w pocie czoła dnie i noce, aby móc płacić spore pieniądze za jego naukę. Bo chociaż pochodzą z Santo Domingo, jednej z najbiedniejszych dzielnic Night City, w mieście, gdzie klasa średnia nie istnieje i albo jesteś okropnie biedny, albo przerażająco bogaty, tak Gloria zawsze chciała, aby David mierzył wyżej, aż na sam szczyt Arasaka Tower, aby wreszcie wydostał się z bagna, w jakim tkwili i aby miał bardziej dogodne życie niż ona sama. Niestety David został wyrzucony z akademii za swoje zachowanie, a jedyna osoba, która była w stanie utrzymać go w ryzach, ginie w środku strzelaniny, w której nieszczęśliwie się znaleźli. W tamtym momencie życie młodego Martineza posypało się na milion kawałków, jakby wcale nie było już wcześniej w rozsypce. Zaczyna się zajmować sprzedażą czarnych braindance'ów, aż wreszcie, gdy dotychczasowe życie zaczęło go doszczętnie przerastać, postanawia wszczepić sobie militarny Sandevistan, który matka zawinęła z jednej z akcji policji. Wtedy też poznaje netrunnerkę Lucy, dołącza do Edgerunnerów i wspólnie wykonują kolejne zlecenia dla fixerów, aby jakoś poradzić sobie w tym świecie. W międzyczasie następują po sobie przeróżne komplikacje, kolejni członkowie grupy giną, wariują, ekipa się sypie, David wszczepia sobie coraz większą liczbę implantów i zostaje liderem grupy, aż wreszcie kończy na najwyższym piętrze Arasaka Tower, choć raczej nie był to sposób, jaki wyobrażała sobie jego mama. Co więcej, fabuła nie została tu rozciągnięta do nie wiadomo jakich granic. Wszystko zostało pięknie domknięte w tych 10 odcinkach, gdzie każdy dosłownie stoi na równie świetnym poziomie i jest idealnie wyważony. Są elementy bardziej epickie i są te pozwalające bliżej poznać bohaterów. I choć z pewnością wielu z nas chciałoby bliżej poznać wiele postaci i spędzić z nimi o wiele więcej czasu, tak genialnie pokazuje to, że dokładnie o to chodzi.
Że oni również chcieliby ze sobą pobyć o wiele dłużej. Jednak życie potoczyło się tak, a nie inaczej. I można by powiedzieć, że cała ta historia jest bardzo przewidywalna, że od samego pierwszego odcinka było wiadomo, jak skończy David, ale jest to jedynie tło dla mnogości idei, jakie zostały nam przedstawione. Martinez od kiedy po raz pierwszy użył Sandevistana wierzył, że jest wyjątkowy, że naprawdę może wiele osiągnąć i być kimś. Zupełnie jak oficer K w Blade Runnerze 2049. To jest dokładnie ten sam motyw. To on popychał bohatera dalej, to dzięki niemu w ogóle dalej funkcjonował i miał chęć przeżyć kolejny dzień, bo wierzył, że jest w stanie coś zmienić, że może coś zmienić w świecie, który od wielu lat jest zarządzany z góry przez megakorporacje, a wszyscy inni to jedynie pionki na ich szachownicy. I właściwie David nie był jedynym z drużyny, który próbował coś sobie udowodnić, czy też udowodnić coś innym. Każdy z członków Edgerunners przeszedł coś w życiu, co sprawiło, że znalazł się w tym miejscu, w którym jest obecnie. Main był wychudzonym żołnierzem balansującym na krawędzi i dlatego skręcił w kierunku cyberwszczepów, które koniec końców zaprowadziły go dokładnie w to samo miejsce. Mimo że w pierwszym momencie wydawało mu się, że może wszystko i że wreszcie znalazł swoje powołanie i miejsce w tym świecie, i tak był tylko narzędziem. Zwykłym pionkiem, który na zlecenie powiązanego z korporacją Fixera pozbywał się pewnie niepożądanych problemów i niewygodnych gości. Wszystko sprowadzało się z powrotem do bycia sterowanym przez korporację, a gdy cyberpsychoza pochłonęła go do końca, nikt już o nim nie pamiętał. Nikt już nie pamiętał o jego wyczynach. Lucy od małego była niewolnikiem Arasaki wraz z innymi dzieciakami, za którymi nikt nigdy by nie płakał. Byli wykorzystywani do badania dzikiej sieci i wydobywania z niej starych danych zniszczonych przez data crash Rache'a Bartmossa. Codziennie wielu z nich ginęło, aż wreszcie postanowili zawalczyć o siebie i nie być jedynie narzędziem do osiągania celów Arasaki. Dzięki temu Lucy zdołała uciec, ukryć się w mieście i w pewien sposób uwolnić się spod okowów megakorporacji, co bardzo skutecznie jej się udawało, do czasu aż poznała przeszłość Davida. Jednak mimo ucieczki demony przeszłości nie przestały jej nawiedzać. Wielokrotnie widzimy, jak Lucy przypomina sobie o ukrytym gnieździe z tyłu głowy, które Arasaka zafundowała jej, gdy była jeszcze dzieckiem. Kiwi również wiele musiała w życiu przejść, bo wielokrotnie powtarza, że w Night City nikomu nie można ufać. Z pewnością jakieś wydarzenia w jej życiu sprawiły, że ona sama stała się bezwzględna i była gotowa poświęcić swoją ekipę dla kasy i zasług. To zresztą również na koniec sprowadziło ją do bycia tym samym co całą resztę, zwykłym narzędziem dla Arasaki. A David od zawsze gonił za marzeniami. Tylko że nie swoimi. Od początku zwiększał liczbę wszczepów, aby spełnić marzenie swojej mamy, aby dostał się na najwyższe piętro Arasaka Tower. Od początku ciężko pracował i poświęcał się, aby spełnić marzenie Lucy i zabrać ją na księżyc. I choć w teorii wszystko to mu się udało, to nigdy nie pojął prawdziwego sensu tych marzeń. Nigdy nie był w stanie pojąć, co oznaczają w praktyce. Dla jego matki nie liczyło się, aby został najważniejszym korposem z wysoko opłacaną posadą. Jedyne, czego chciała, to aby jej syn był bezpieczny, a wiedziała, że w mieście, gdzie korporacje są miliony kilometrów nad zwykłymi obywatelami, tylko wysoka posada w siedzibie Arasaki jest w stanie mu to zapewnić. Chociaż czy była to aby na pewno prawda, skoro nawet bycie synem wysoko postawionego prezesa megakorporacji nie gwarantowało bezpieczeństwa.
Skoro bycie jednym z głównodowodzących przy operacji z egzoszkieletem nie dawało bezpieczeństwa, bo koniec końców ktoś i tak musiał ponieść konsekwencje. Ktokolwiek kto decydował się na bycie kimś w Night City, kończył tak samo. Każdą z tych osób tak czy inaczej czekała śmierć, choć z pewnością dzięki niektórym posadom dało się to znacznie odłożyć w czasie. Ale mimo dostania się na najwyższe piętro Arasaki i myśli, że zagrał im wszystkim na nosie, David i tak stał się jedynie narzędziem Arasaki, tak jak wszyscy inni. Chcieli na nim jedynie przetestować swój egzoszkielet, bo wiedzieli, że jest w stanie go obsłużyć i dokładnie to osiągnęli. Wiedzieli, że jeśli sprawa wymknie się spod kontroli, to mają przecież Smashera, prawdziwego wyjątkowego najemnika. Arasaka potrzebowała właśnie takich jednostek jak Smasher, które będą na każde ich zawołanie i będą w pełni im oddane. Dla nich Smasher również był jedynie narzędziem do wykonywania brudnej roboty. Czy on sam był tego świadomy, czy nie, to raczej nie ma znaczenia. Widzimy jednak, że czegokolwiek nie spróbowaliby bohaterowie, aby znaleźć się nieco wyżej w hierarchii miasta, aby wyrwać się spod buta megakorporacji, to i tak zawsze zostaną wprowadzeni do roli narzędzia właśnie tych samych korporacyjnych molochów. Losy tego świata są z góry przesądzone. Nikt nie jest w stanie zrobić nic, aby odsunąć korposów od władzy. Widzimy to też w zakończeniach Cyberpunka 2077. Nawet jeśli V udało się zniszczyć korporację Arasaki, wtedy panowanie nad miastem przejął Militech i wszystko dalej wyglądało identycznie, tylko pod inną nazwą. A marzenie Lucy było nim polecieć na Księżyc i choć finalnie David zrobił wszystko, aby je spełnić, to również nigdy nie pojął, co tak naprawdę Lucy miała na myśli. Nigdy nie chodziło jej o to, aby udać się na Księżyc razem z całą wycieczką z Ziemi i polatać na niższej grawitacji. Nigdy nie chciała też po prostu zobaczyć, jak tam wygląda. Sam braindance z Księżyca, który David miał przyjemność z nią obejrzeć jako pierwszy, nie został mu pokazany przez przypadek. Tu nigdy nie chodziło o zwiedzenie Księżyca. Chodziło o ucieczkę z tego miasta, z Davidem u boku, bo ukrywanie się przed Arasaką ze świadomością, że każdego dnia mogą ją znaleźć, nie było dla niej wolnością. Uśmiechała się jedynie podczas tego braindance'u z Davidem, bo wyobrażała sobie, jak pięknie i spokojnie mogłoby być poza granicami tego miasta razem z ukochaną osobą, z dala od problemów i z dala od wszelkich niebezpieczeństw. Nawet nie dla niej samej, ale i dla Davida, bo jak się później okazało, na niczym nie zależało jej bardziej, jak właśnie na tym, aby Martinez był bezpieczny. I gdy na samym końcu zginął już Maine, zginęła Kiwi, zginął Pilar, zginęła Rebecca, zginął David, a świat dalej pozostał taki sam, z pewnością Lucy nasunęło się jedno pytanie. Czy było warto? Ich główny cel nigdy nie doszedł do skutku, nic nie udało im się zmienić. Jednak nigdy nie było na to żadnych szans. Sprawa od samego początku była przesądzona. Byli jedynie garstką najemników stojących przeciwko ogromnym megakorporacjom. Jedyne, co dawało im cień nadziei na lepsze jutro, było stałe ulepszanie się i akceptowanie coraz bardziej ryzykownych zleceń, bo wierzyli, że kolejna akcja będzie tą, która wreszcie ruszy tę górę, jaką była Arasaka. Niestety, ale chociaż uważali, że działają zgodnie ze sobą przeciwko korporacjom, w rzeczywistości skrupulatnie wypełniali tylko ich plan. Każde zlecenie, każda misja, każdy ich ruch był dokładnie zaplanowany przez siły wyższe rządzące Night City. To właśnie te idee z drugiego planu dają tej serii to, co wszyscy kochamy. Emocje, marzenia, Nadzieja na to, że następny dzień będzie lepszy, że następnego dnia wreszcie będziemy kimś. Z pewnością z wieloma wątkami jesteśmy w stanie się tutaj utożsamić. Odrzucenie społeczne, osamotnienie, samodestrukcyjne gonienie za czyimiś marzeniami i wreszcie to, co niejednokrotnie trzyma nas przy życiu i pomaga przeżyć kolejny dzień. Nadzieja, że jesteśmy wyjątkowi. I choć David od zawsze uważał, że nie jest zwyczajny i że jest zbudowany inaczej, to nigdy nie cenił się na tyle, aby móc podążać za własnymi marzeniami i jedynie czuł obowiązek spełniania cudzych. Bo wiedział, że jest w stanie. Wiedział, że nikt inny tego nie dokona i wiedział, że musi to zrobić, aby te marzenia nie poszły na marne. Dokładnie jak w pierwszym Blade Runnerze, kiedy to Roy Batty mówi Deckardowi, że chciałby uciec i móc żyć po swojemu. Dlatego też oficer Deckard wraz ze swoją ukochaną uciekają, aby jego marzenie i wysiłek nie poszedł na marne. Aby nie zniknął na zawsze, jak łzy w deszczu. Wszystko to prezentuje nam genialną, zamkniętą, cyberpunkową klamrę, która idealnie wpasowuje się w ramy gatunku. Gatunku, w którym nie ma szczęśliwych zakończeń, gdzie aby coś osiągnąć, bardzo często konieczne jest poświęcenie czegoś. Niestety tym czymś bardzo często okazuje się własne życie. Ale nadzieja nigdy nie może zgasnąć, a wysiłek nigdy nie może pójść na marne. I dlatego zawsze musimy walczyć do samego końca.
So what do you wanna do? What's your point of view? Is that right? Do you wanna go? A handshake with you? What's your point of view? I wanna talk for you. I don't wanna go, 'cause I really wanna stay at your house. And I know it's not work, so but you know how much you want me. I want you, I know you, I don't wanna know.